Tak sobie rozmyślam po obejrzeniu tego materiału, że w sumie my kobiety, my Europejki mamy zdecydowanie większą łatwość. Możemy bardziej tworzyć, rozwijać się, kiedy wszystko mamy zapewnione. Inaczej jest w przypadku kobiet, których dotyka kryzys menstruacyjny. Tak jest w przypadku kobiet żyjących w Afryce, kiedy nie mają podstawowych środków do higieny osobistej. Ale na szczęście mamy tam cudowną Polkę, Maję Kotalę, która stworzyła Rajd Victoria, mieszka na co dzień w Kenii, jest również laureatką naszej pozytywki. I teraz łączymy się z Mają, żeby pokazać tę inspirującą kobietę, ale widzimy, że jest w towarzystwie innych fantastycznych kobiet. Cześć Maju, witamy cię, kochana.
Dzień dobry.
Łączymy się z wami z Kenii. Nie wiem, czy nas słychać dobrze?
Słychać, tak, wszystko dobrze.
Tak, opowiadaj, gdzie jesteś, kto to jest za tobą, bo dawno się nie widzieliśmy, to już twój trzeci rajd Victorii, więc opowiadaj.
Jesteśmy właśnie w Maralal, w malowniczej miejscowości na wzgórzach na północy Kenii. Tu właśnie odbywa się Rajd Victoria, w którym walczymy z ubóstwem menstruacyjnym, dając kobietom wędkę, a nie rybę. I uczymy dziewczyny szycia podpasek wielorazowego użytku, a nie odbyłoby się to właśnie bez moich wspaniałych rajdowczyń. Mamy tutaj Kasię, Beatę, drugą Kasię i Patrycję i to właśnie wspólnie przejeżdżamy prawie 3, a nawet chyba 4000 kilometrów, pomagając kobietom.
Czy wy wcześniej, Maju, macie ustaloną trasę tego rajdu? Wiecie dokładnie, do jakiej wioski, do jakiej miejscowości zajedziecie? Czy to jest kwestia przypadku?
Jest trasa wcześniej jak najbardziej ustalona, tak jednak, żeby te przystanki były w miarę blisko siebie, choć teraz muszę się przyznać, że pora deszczowa przyszła trochę wcześniej i nie wiemy, czy drogi będą przejezdne, ale z taką energią, jaką mamy tutaj, nie poddajemy się i jedziemy na to jezioro Turkana, bo tam ta pomoc jest najbardziej potrzebna.
Maja, ty zawsze jesteś uśmiechnięta, zawsze pięknie o tym opowiadasz, ale problem jest ogromny. To ubóstwo menstruacyjne to jest coś, z czym tamte dziewczynki muszą się mierzyć na co dzień. Jak wygląda wasza pomoc konkretnie? Czego wy uczycie?
Tego uśmiechu notabene nauczyła mnie właśnie Afryka, bo kobiety, którym pomagamy, one nie przestają się uśmiechać pomimo swojej trudnej sytuacji, więc za to jestem na pewno ogromnie wdzięczna. A zajęcia wyglądają tak, że pierwszego dnia szyjemy podpaski ręcznie, a drugiego dnia szyjemy je na maszynie. Ale teraz czekają nas popołudniowe zajęcia, na które zgłosiło się 600 kobiet, więc tutaj trzymajcie za nas kciuki, bo 600 małych dziewczynek to jest jednak wyzwanie.
Żeby uzmysłowić naszym widzom, na czym polega to ubóstwo menstruacyjne, to czy mogłabyś przytoczyć historię kobiet? Czym kobiety sobie, w tej sytuacji, kiedy miały miesiączkę, okres, czym sobie pomagały? Czym zastępowały te podpaski, których tam brakuje?
Problem ubóstwa ma tutaj dwa wymiary. Pierwszy, że tych podpasek nie ma, a drugi, że są po prostu bardzo drogie. Jednak przeciętna rodzina, tu się szacuje, wydaje około $2 dziennie na żywność, a paczka podpasek może kosztować nawet $1.
Mhm.
Więc dziewczyny tutaj używają bardzo niehigienicznych form, jak liście, piasek, pióra, kawałki materaca, tylko po to, by na przykład móc pójść do szkoły albo pójść do pracy. Więc uważam, że jest to ogromny potencjał tutaj i to wsparcie ma naprawdę rację bytu i możemy tu odmienić dziewczynom życie, ucząc właśnie takiej prostej rzeczy, co by się wydawało, jak szycie podpaski, a jednak w ten sposób oddajemy tym dziewczynom godność.
Mhm.
Maju, jak zawsze nasza antena jest do twojej dyspozycji, do waszej dyspozycji. Tak właśnie staramy ci się pomóc. Czego tobie i twoim koleżankom z rajdu życzyć podczas tegorocznej edycji?
Nam dużo energii, to na pewno, ale jeżeli możemy prosić i cały czas zrzutka, w tym momencie chyba zbieramy dosłownie na igły, co wydaje się dosyć małą kwotą, ale jeżeli mówimy tutaj o tysiącach kobiet, które zaraz mamy poznać, to te pieniążki bardzo się przydadzą, więc albo na stronie M-Kotala, albo zrzutka Rajd Victoria, liczymy na was, liczymy na widzów i trzymajcie za nas mocno kciuki, tak byśmy dojechały do końca. Jesteśmy dopiero po pierwszym etapie, więc jeszcze dużo przed nami.
Maju, oprócz tego, że te kobiety dzięki wam odzyskują godność i ty mówisz, że uczysz się od nich uśmiechu, to z jakimi reakcjami najczęściej się spotykacie, kiedy jedziecie, kiedy robicie te warsztaty, kiedy realnie im pomagacie?
To jest taka miłość i taka wdzięczność, którą przede wszystkim można wyczytać w oczach. Jednak Kenijki nie do końca są nauczone takiej otwartości europejskiej, jaką mamy, ale gdy spojrzysz się właśnie w oczy tej kobiety i zauważysz tą ulgę, albo jak gdzieś tam cię szturcha, daj mi jeszcze jedną podpaskę do uszycia, to wtedy właśnie wiemy, że to jest coś, co jest warte prowadzenia i warte dalszego działania, pomimo często trudnych sytuacji, braku wody, braku prądu, jakoś sobie radzimy i tą energią właśnie, którą dostajemy od tych kobiet, idziemy dalej i się nie poddajemy.
Maju, bardzo ci serdecznie dziękujemy. Miłe panie, pięknie wyglądacie, trochę jak ugrupowanie polityczne, ale macie mój głos zdecydowanie, więc machamy wam.
Cudownie. Mój również. I podejrzewam, że wszystkich kobiet, którym pomagacie.
A tutaj kto nie zgubił, tu jest bardzo zimno, to dla was ubrałyśmy te t-shirty.
Ach, tym bardziej doceniamy i dziękujemy. Trzymamy za was bardzo, bardzo mocno kciuki.
I jeżeli ktoś z państwa będzie miał ochotę dołączyć się do tej zrzutki, no to jak najbardziej zachęcamy.
Dzięki!
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.